Ostatnio była czwarta rocznica gola Kacpra Skibickiego w meczu z Lechem Poznań. To był 8 listopada 2020 roku. Co to była za historia, jak z amerykańskiego filmu. Debiutant wchodzi na boisko za Rosołka i strzela gola na 1-1. Ostatecznie Legia wygrywa z Kolejorzem 2-1, a o Skibickim zaczyna się coraz głośniej mówić. Jako o tym kolejnym młodym, który przebojem wchodzi do pierwszego zespołu Legii. W końcu jest powiew świeżości, młodzieńcza fantazja, wiadomo. To, co kibice uwielbiają. A jak jeszcze strzelasz gola Lechowi, no to wiadomo, że z marszu stajesz się ich ulubieńcem. Liczę na więcej szans i mam nadzieję, że dalej będzie tak dobrze, opowiadał rozpromieniony po tym meczu Skibicki. Niestety później było już tylko gorzej. Właściwie to ten jego gol z Lechem to było najlepsze, co zrobił w legijnych barwach. Nie no, dobra, były jeszcze dwie asysty z Bodo w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów i to na wyjeździe w Norwegii. Pamiętam, że po tamtym meczu nawet ja pomyślałem sobie, że może jeszcze coś z tego chłopaka będzie. Niestety, w Legii nie pokazał już nic więcej wartego uwagi. Łącznie rozegrał 31 meczów, strzelił tego jednego jedynego gola i zaliczył 4 asysty. 4 stycznia 2023 roku Legia poinformowała, że Skibicki zostaje wypożyczony do GKS-u Tychy. Wielu kibiców warszawskiej drużyny otwierało szampany, no bo w końcu udało się pozbyć zawodnika, który po prostu nie rokował. Natomiast kibice pierwszoligowca liczyli, że Skibicki w barwach ich drużyny w końcu odpali. To jest chłopak z potencjałem. Może w Legii nie miał lekko, ale dla nas będzie sporym wzmocnieniem. Wydaje się, że to dobry transfer. Witamy w Tychach i powodzenia, Kacper. Według mnie ciekawy transfer, choć w tym sezonie wyłącznie Legia druga. Oczywiście wszystko zweryfikuje boisko, ale potencjał jest. Kacper, witamy w trójkolorowej rodzinie. Spodziewałem się konkretniejszych transferów, ale dobre i to. Przynajmniej młody to pewnie i ambitny. Jest szansa, że będzie mu się chciało biegać, walczyć, powodzenia. Takie komentarze pojawiły się pod postem o wypożyczeniu zawodnika Legii do GKS-u. Od lutego do czerwca 2023 roku skrzydłowy rozegrał 15 meczów w pierwszej lidze i zaliczył jedną asystę. No nie są to wyśrubowane statystyki, ale działacze GKS-u postanowili go ostatecznie z Legii wykupić. Sezon 2023-2024, no tu już gry jest coraz mniej. 11 występów i tylko coś w okolicach 229 minut spędzonych na boisku. Ani bramki, ani asysty. Nic więc dziwnego, że 1 sierpnia 2024 roku GKS Tychy informuje o wypożyczeniu Skibickiego do zaledwie drugoligowego KKS-u Kalisz. Komentarze kibiców? Proszę bardzo. Mega mądre było kupowanie go przez was. Zjazd straszny, szkoda. Myślałem, że będzie solidnym grajkiem przynajmniej na poziomie ekstraklasy. Mam nadzieję, że Kalisz wziął na siebie większość pensji, co pozwoli nam kogoś jeszcze kupić w te lato.
Zapamiętam go z akcji roku. Wlazł na boisko z ławki, by zaliczyć występ roku i dostać wędkę po 15 minutach. Gratulacje dla klubu, że wcisnęli go Kaliszowi. No ten ostatni komentarz był wyjątkowo brutalny, a do takiej sytuacji faktycznie doszło. W meczu z Wisłą Kraków Skibicki wszedł na boisko w 67 minucie meczu, a już w 83 został z niego ściągnięty. Masakra. No to pewnie jesteście ciekawi, jak mu idzie w Kaliszu. Słabiutko. Do tej pory tylko 5 występów, trochę ponad 80 minut na boisku i dwie żółte kartki. Wygląda to bardzo źle i też pokazuje, jak bardzo w 4 lata od bramki z Lechem, od bycia bohaterem można zjechać. W każdym razie Kacper ma jeszcze całą karierę przed sobą, jest wciąż bardzo młodym zawodnikiem. Trzymam kciuki, żeby udało się odbić i jeszcze do tej ekstraklasy kiedyś wrócić. Zdecydowanie trudniej z powrotami do poważnego grania mogą mieć ci panowie, o których będzie teraz. Walerian Gwilia po nieudanym pobycie w Rakowie Częstochowa trenował z Legią, a w marcu podpisał kontrakt z Piastem Gliwice. Jego pobyt w drużynie Aleksandara Vukovicia jednak okazał się kompletną porażką. Dwa występy, coś w okolicach 7 minut spędzonych na boisku. Wraz z końcem maja opuścił ekipę z Górnego Śląska. Kibice byli bezlitośni. Świetny to był transfer, nie zapomnę go nigdy. Świetny transfer, doskonale zainwestowane pieniądze. Prawdziwa legenda, która dołączy do Galerii Sław Gliwickiego Piasta. W Galerii Sław nie byle jakie nazwiska, a prawdziwi Galacticos, m.in. Dawid Janczyk czy były zawodnik Fulham Collins John. Pensje takich wybitnych transferów powinien opłacać dyrektor sportowy. I tak dalej, i tak dalej. Powiedzcie mi proszę, jeżeli ktoś z was wie, to niech napisze w komentarzu. Jakim cudem Gwilia zaliczył taki zjazd w karierze? Przecież on miał naprawdę niezłe momenty w Górniku, a potem w Legii. I nagle coś takiego. Najpierw Raków, klapa, potem Piast, jeszcze większa klapa. Od tamtej pory Gruzin pozostaje na bezrobociu. Jak coś, to bez pracodawcy pozostaje też William Remy. Po pobycie w Legii francuski obrońca był bez klubu przez rok, a potem załapał się do drugiej ligi belgijskiej, co już było niezłym zjazdem. Zresztą spadł z nimi do trzeciej ligi i znowu ponad pół roku spędził na bezrobociu. Aż tu nagle w lutym tego roku pojawił się w Zagłębiu Sosnowiec, z którym też ostatecznie zaliczył spadek. W barwach pierwszoligowca 13 występów, w których to zobaczył dwie żółte kartki. I co ciekawe, gdy Zagłębie ogłosiło, że Francuz opuszcza klub, to pojawiły się głosy niektórych kibiców, że szkoda, bo na drugą ligę to byłby całkiem okej. No może i byłby okej, jak coś to jest do wzięcia za free. Możecie do niego dzwonić, pisać. Jak już jesteśmy przy Sosnowcu, to jeden z najspektakularniejszych zjazdów ogółem w historii chyba nawet całej Ekstraklasy zaliczył Joel Valencia. Przypominam, że to piłkarz roku za sezon 2018-2019, zdobył wtedy Mistrzostwo Polski z Piastem Gliwice.
I wraz z transferem do Anglii za 2 miliony euro Ekwadorczyk utracił to wszystko, za co uwielbiali go kibice. Swoją karierę próbował jeszcze reaktywować właśnie w Legii, ale to była jedna wielka pomyłka, nie mogłem po prostu na niego patrzeć. Później druga liga hiszpańska, druga liga holenderska i w końcu Zagłębie Sosnowiec, w którym też nie robi liczb. Do tej pory 42 mecze, 2 gole i 2 asysty. To wygląda tak, jakby tego Valencję wymiatającego w barwach Piasta ktoś później podmienił. Obecnie 29 lat na karku, kontrakt z drugoligowcem do czerwca 2025. No coś mi się nie wydaje, żebyśmy go jeszcze mieli oglądać na poziomie ekstraklasy. Chyba nie. No dobra, to wracamy do tych bezrobotnych. Jak coś, to do wzięcia za darmo jest też Joel Abuhanna. Kolejny świetny ruch transferowy Legii. Ostatnio obrońca zakontraktowany był w Maccabi Netanya, z którym walczył o utrzymanie w izraelskiej ekstraklasie. Udało się, ale Abu Hanna chyba tam furory to jakiejś wielkiej nie zrobił, skoro od sierpnia pozostaje bez klubu. Za to w końcu coś ruszyło się w karierze Mattiasa Johanssona. Szwed odszedł z Legii w lipcu 2023 roku, a do nowego klubu trafił dopiero pod koniec marca 2024. Był to IFK Göteborg, czyli firma uznana na szwedzkim rynku piłkarskim. I tam Johansson pograł przez 5 miesięcy, głównie ogony, tylko 7 występów, i przeniósł się latem do drugoligowej greckiej Larisy, w której na ten moment też gra mało. Kolejny piłkarz, którego kariera po Legii totalnie się rozjechała. No i jeszcze do tego zacnego grona dorzucam Igora Haratina. On opuścił Legię na rzecz słowackiej Dunajskiej Stredy, w której wystąpił w 7 meczach, a następnie ewakuował się do siebie na Ukrainę. Od lipca jest zawodnikiem Kołosa Kowaliwka. Ale prawdopodobnie już za chwilę będzie do wzięcia, bo podobno pokłócił się ze sztabem szkoleniowym. No i obecnie gra tam sobie i strzela nawet w rezerwach Kołosa na poziomie trzeciej ligi ukraińskiej. Ludzie to robią kariery, co?